Mleko gości na naszych stołach już od dawna, uważane zarówno za symbol zdrowia, jak i przedmiot licznych kontrowersji. Jego biało-kremowy wygląd towarzyszy nam już od najmłodszych lat, jednak wokół tego popularnego napoju narosło wiele mitów i nieporozumień. W tym artykule wyjaśnimy wątpliwości, oddzielając fakty naukowe od popularnych mitów, aby każdy mógł dokonać świadomego wyboru. Zacznijmy od korzyści zdrowotnych, jakie może zaoferować mleko. Jest znane jako jedno z najbogatszych źródeł wapnia, kluczowego minerału potrzebnego do budowy mocnych kości i zdrowych zębów. Dodatkowo mleko dostarcza wysokiej jakości białka, które odgrywa ważną rolę w naprawie i wzroście tkanki mięśniowej. Warto wspomnieć także o takich witaminach jak witamina D i witamina B dwanaście, których mleko zawiera w znaczących ilościach. Witamina D jest niezbędna do prawidłowego wchłaniania wapnia, natomiast witamina B dwanaście wspomaga funkcjonowanie układu nerwowego i odgrywa kluczową rolę w produkcji czerwonych krwinek. Posiadanie tych składników w diecie może pomóc poprawić ogólny stan zdrowia, wspierając zarówno siłę fizyczną, jak i odporność psychiczną. Badania sugerują, że regularne spożywanie mleka może również pomóc obniżyć ciśnienie krwi i zmniejszyć ryzyko niektórych chorób sercowo-naczyniowych. Mleko cenione jest przede wszystkim ze względu na wysoką zawartość białka o wysokiej wartości biologicznej. Zawiera wszystkie aminokwasy niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu człowieka. Białka takie jak kazeina i serwatka odgrywają kluczową rolę w procesach budowy, regeneracji i utrzymania tkanki mięśniowej w dobrej kondycji. Kazeina stanowi około osiemdziesiąt procent białka mleka i jest znana z wolniejszego trawienia, co zapewnia stałe uwalnianie aminokwasów. Serwatka, będąca pozostałymi dwudziestoma procentami, absorbuje się szybko, dostarczając organizmowi szybkiego zastrzyku tych kluczowych składników. Dzięki temu połączeniu mleko stanowi kompleksowe źródło białka, wspierające różnorodne procesy metaboliczne, od budowania mięśni po optymalizację procesów energetycznych w organizmie. Jednak pomimo wielu korzyści, spożywanie mleka może wiązać się z pewnym ryzykiem. Jednym z głównych problemów jest nietolerancja laktozy, stan, w którym organizm nie wytwarza wystarczającej ilości enzymu potrzebnego do trawienia laktozy, głównego cukru występującego w mleku. Może to prowadzić do nieprzyjemnych objawów ze strony układu pokarmowego, takich jak wzdęcia, bóle brzucha i biegunka. Ponadto alergia na białko mleka krowiego jest jedną z najczęstszych alergii pokarmowych, zwłaszcza u dzieci. Reakcje mogą być różnorodne, od łagodnych wysypek po poważne reakcje alergiczne, które mogą zagrażać życiu. Enzym, o którym mowa w kontekście trawienia laktozy, nazywa się laktazą. Laktaza jest odpowiedzialna za rozkład laktozy, cukru znajdującego się w mleku, na glukozę i galaktozę, które są łatwiej przyswajalne przez organizm.
U osób z nietolerancją laktozy produkcja tego enzymu jest niewystarczająca, co prowadzi do trudności w trawieniu mleka i powoduje różne objawy trawienne. Innym potencjalnym ryzykiem związanym ze spożyciem mleka może być jego wpływ na rozwój niektórych typów nowotworów. Chociaż badania w tej dziedzinie są wciąż przedmiotem dyskusji, istnieją doniesienia sugerujące, że duże spożycie mleka może być powiązane ze zwiększonym ryzykiem niektórych typów nowotworów, takich jak rak jajnika i rak prostaty. Jednak odkrycia te wymagają dalszych badań, aby w pełni zrozumieć mechanizmy i rzeczywiste zależności przyczynowo-skutkowe. Dodatkowo zawartość tłuszczu w mleku pełnym może powodować problemy zdrowotne, zwłaszcza w kontekście chorób układu krążenia. Pełne mleko zawiera tłuszcze nasycone, które mogą przyczyniać się do wyższego poziomu cholesterolu L D L, zwanego złym cholesterolem. Podwyższony poziom L D L zwiększa ryzyko rozwoju miażdżycy i innych powiązanych chorób serca. Ostatnim aspektem, który warto rozważyć przy analizie unikalnej roli mleka w ludzkiej diecie, jest fakt, że ludzie są jedynymi ssakami, którzy kontynuują spożywanie mleka po okresie karmienia. Większość ssaków przestaje pić mleko matki wkrótce po okresie odstawienia i naturalnie traci zdolność efektywnego trawienia laktozy, głównego cukru w mleku. Zjawisko to ma swoje korzenie zarówno w ewolucji, jak i kulturze. Wiele populacji ludzkich przeszło adaptację genetyczną zwaną tolerancją na laktozę, która pozwala im dobrze trawić mleko także i w dorosłym życiu. Zdolność ta prawdopodobnie wyewoluowała w odpowiedzi na hodowlę zwierząt i konsumpcję ich mleka jako źródła pożywienia, co było szczególnie korzystne w regionach, gdzie inne źródła żywności były mniej dostępne. Spożywanie mleka w dorosłym życiu to zjawisko kulturowe, które utrwaliło się w wielu społeczeństwach na całym świecie, mimo że z biologicznego punktu widzenia nie jest niezbędne do zachowania zdrowia, a u niektórych osób może nawet zagrażać dobremu zdrowiu. Ten unikatowy aspekt ludzkiej diety pokazuje, jak czynniki kulturowe i ewolucyjne mogą wspólnie kształtować nasze nawyki żywieniowe. Mleko dostępne w sklepach różni się od tego, które krowy dają bezpośrednio po dojeniu. Zanim trafi na półki, przechodzi szereg procesów zapewniających bezpieczeństwo, trwałość i zgodność ze standardami jakości. Pierwszym etapem jest pasteryzacja, proces podgrzewania mleka do określonej temperatury w celu zniszczenia szkodliwych bakterii, co znacząco wydłuża jego trwałość. Kolejnym krokiem jest homogenizacja, czyli rozbicie tłuszczów mlecznych na drobne cząstki, co zapobiega ich oddzielaniu się i gromadzeniu na powierzchni. Nie tylko pasteryzacja i homogenizacja odgrywają kluczową rolę w jego przygotowaniu, ale także ważny jest proces odtłuszczania, który pozwala na usunięcie nadmiaru tłuszczu. Zrozumienie tego, jak odbywa się oddzielanie tłuszczu, może rzucić więcej światła na to, co znajduje się w kartonie mleka, który kupujemy.
Gdy mleko zostaje zebrane, przewożone jest do zakładu przetwórczego, gdzie najpierw przechodzi proces odtłuszczania za pomocą wirówki. To urządzenie wykorzystuje siłę odśrodkową, by oddzielić lżejsze cząsteczki tłuszczu od cięższych składników, takich jak woda i białka mleczne. Dzięki temu możliwe jest uzyskanie mleka o różnej zawartości tłuszczu, od pełnotłustego po całkowicie odtłuszczone. Dalej, tłuszcz może być wykorzystany do produkcji innych produktów, takich jak śmietana lub masło. W procesie przetwarzania mleka oddzielanie tłuszczu ma nie tylko wpływ na kaloryczność produktu, ale również na jego wartość odżywczą. Tłuszcz mleczny jest nośnikiem witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, takich jak witaminy A, D, E i K. Redukcja tłuszczu w mleku może więc oznaczać zmniejszenie ilości tych kluczowych witamin, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Z jednej strony mleko o obniżonej zawartości tłuszczu często wybierają osoby monitorujące swoje spożycie kalorii lub dbające o zdrowie serca, ponieważ nasycone tłuszcze są powiązane z ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Z drugiej strony konieczność dostarczania organizmowi niezbędnych witamin rozpuszczalnych w tłuszczach wymaga zwrócenia uwagi na inne źródła tych składników lub wybrania wersji mlecznej wzbogaconej tymi witaminami. Warto zwrócić także uwagę na kontrowersyjne aspekty związane z produkcją mleka. Krowy hodowlane są często karmione specjalnymi paszami i mogą być traktowane hormonami wzrostu oraz antybiotykami w celu zwiększenia produkcji mleka i zapobiegania chorobom. Praktyki takie budzą obawy co do wpływu na zdrowie ludzi i dobrostan zwierząt. Zatem mleko, które znajduje się w kartonie, jest wynikiem nie tylko naturalnego procesu laktacji, ale także zaawansowanych technik przetwórczych i hodowlanych. Metody te mogą wpływać na skład i właściwości mleka, co jest ważnym elementem debaty na temat spożycia mleka. Opinie na temat mleka jako produktu są rozbieżne, a jego spożycie przez niektórych uważane jest za niezdrowe, głównie ze względu na możliwą obecność pozostałości antybiotyków, hormonów oraz zmiany w strukturze naturalnych składników mleka powstałe w wyniku przetwarzania. Hodowla intensywna krów mlecznych to proces zaprojektowany do maksymalizacji produkcji mleka, który jednak rodzi wiele kontrowersji, szczególnie w aspektach etycznych i środowiskowych. W takich systemach krowy są często utrzymywane w ciasnych, zamkniętych przestrzeniach, co prowadzi do licznych problemów zdrowotnych, takich jak choroby kopyt i zapalenie sutka. Ich dieta, bogata w suplementy, znacznie odbiega od naturalnych potrzeb żywieniowych przeżuwaczy, które najlepiej odżywiają się trawą.
Dodatkowo ciągły dostęp do mleka wymaga od krów regularnego rodzenia cieląt. Niestety, los tych młodych zwierząt jest często smutny. Zaraz po urodzeniu cielęta oddzielane są od matek, co stresuje zarówno matkę, jak i potomstwo. Samice są zazwyczaj wychowywane, aby zastąpić starsze krowy w stadzie, natomiast los cieląt męskich jest bardziej niepewny. Często są one kierowane na rzeź w bardzo młodym wieku i wykorzystywane do produkcji cielęciny. Stosowanie hormonów wzrostu w celu zwiększenia produkcji mleka oraz rutynowe stosowanie antybiotyków, zarówno jako lekarstwo, jak i w celach prewencyjnych, prowadzi do obaw związanych z opornością na antybiotyki. Ponadto intensywna hodowla krów mlecznych generuje ogromne ilości odpadów, które zanieczyszczają środowisko, zużywając przy tym duże ilości wody i paszy. To z kolei przyczynia się do deforestacji i zwiększonej emisji gazów cieplarnianych. Porównując praktyki związane z intensywną hodowlą krów mlecznych, warto zwrócić uwagę na alternatywne źródła mleka, takie jak mleko kozie, owcze, a nawet wielbłądzie. Mleka te, pochodzące zazwyczaj z hodowli mniej intensywnych, mogą oferować korzystną alternatywę zarówno z punktu widzenia zdrowia, jak i etyki. Mleko kozie, zawierające mniejsze cząsteczki tłuszczu, jest łatwiej przyswajalne niż mleko krowie, dlatego często polecane jest osobom z problemami trawiennymi. Mleko kozie zawiera również więcej składników odżywczych, takich jak witamina A i potas, niż mleko krowie. Mleko owcze ma wyższą zawartość tłuszczu i białka, dzięki czemu jest bardziej pożywne. Jest także bogatym źródłem wapnia i witamin z grupy B. Mleko owcze jest często wykorzystywane do produkcji serów, w tym słynnej fety. Mleko wielbłądzie jest mniej znane, ale zdobywa na popularności, zwłaszcza w regionach, gdzie wielbłądy są tradycyjnie hodowane. Jest bogate w żelazo, witaminy i minerały, a jego produkcja jest zazwyczaj mniej intensywna niż produkcja mleka krowiego, co czyni je atrakcyjną alternatywą pod względem zrównoważonego rolnictwa. Produkcja mleka koziego, owczego lub wielbłądziego na małą skalę często wiąże się z bardziej humanitarnym traktowaniem zwierząt i mniejszym wpływem na środowisko. Kozy i owce pasą się przeważnie na terenach otwartych, co nie tylko zapewnia im lepsze warunki życia, ale także przyczynia się do produkcji mleka wyższej jakości. Podobnie wielbłądy hodowane głównie w warunkach naturalnych dostarczają mleka nie tylko bogatego w składniki odżywcze, ale także produkowanego w sposób zrównoważony. Alternatywy te pokazują możliwość pozyskiwania mleka w sposób zapewniający większe poszanowanie dobrostanu zwierząt i wywierający lepszy wpływ na środowisko. Takie podejście toruje drogę świadomej konsumpcji, która może mieć wpływ na przyszłość produkcji żywności. Przyjrzenie się różnym opcjom dostępnym na rynku pozwala podejmować bardziej świadome i odpowiedzialne decyzje.
Wspierając mniej intensywne metody hodowli i lokalnych producentów, możemy przyczynić się do poprawy dobrostanu zwierząt i zmniejszenia negatywnego wpływu na środowisko. Dziękuję za poświęcenie czasu na zapoznanie się z tym artykułem. Jeśli przedstawione przeze mnie informacje uznałeś za wartościowe, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, aby na bieżąco otrzymywać więcej treści. Wasze wsparcie jest motywacja do dalszej pracy i pomaga rozpowszechniać ważne tematy. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych artykułach.